Każdy rolnik, wiadomo, traktorem stoi. No ja akurat traktory lubię. Mamy osiem traktorów. Zaczniemy od traktora, który jest najdłużej w gospodarstwie. Na obecną chwilę to M F A dwieście pięćdziesiąt pięć od osiemdziesiątego siódmego roku. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku kupiliśmy, i to jest od nowości, ciągnik Ursusa czterdzieści pięć dwanaście, no to tata kupował. No później w dziewięćdziesiątym piątym roku żeśmy kupili Ursusa dwanaście dwanaście, no zużywanego, bo to był okres przemian po Balcerowiczu, no to były naprawdę ciężkie czasy. Człowiek kupił starego, wyremontowany, skrzynia biegów, silnik, sam go wymalowałem, do dzisiaj ma lakier, który ja założyłem własnoręcznie. Później były w dwa tysiące pierwszym kupiony pierwszy nowy John Deere sześćdziesiąt dziewięć dziesięć. Później był kupiony ten ciągnik, przed którym stoimy, Ursus, John Deere osiemdziesiąt jeden dziesięć, ale to była używka chyba trzy czy czteroletnia. No a później było sześć sześć trzydzieści kupiony, też nowy siedem R, siedem dwieście pięćdziesiąt R. No i pięć lat chyba temu, albo cztery lata temu, już dokładnie nie pamiętam, osiem R T, osiem trzysta czterdzieści pięć R T. Ciągniki u nas robią mało godzin, bo ja twierdzę, że dużo godzin każdy potrafi zrobić i zrobić robotę, ale zrobić robotę i nie narobić godzin, to już nie każdy potrafi.